Wojownicy Maryi, czciciele Matki Boga, przez Maryję do Chrystusa wiedzie nasza droga. Z różańcem w dłoni i wzniesionym mieczem walczymy na kolanach o życie wieczne, o życie wieczne. Zakochani w Maryi i pod jej sztandarem chcemy do Chrystusa iść przez życie całe. W modlitwie nasza moc przeciwko złym duchom, przeciwko szatanowi i jego pokusom. Leżąc z krzyżem pokutujemy za grzechy nasze i całej ziemi. Leżąc z krzyżem pokutujemy za grzechy nasze i całej ziemi. Wojownicy Maryi, czciciele Matki Boga, przez Maryję do Chrystusa wiedzie nasza droga. Z różańcem w dłoni i wzniesionym mieczem walczymy na kolanach o życie wieczne, o życie wieczne. Walczymy o świętość w naszych rodzinach, o wierność Bogu w słowach i czynach, o pokój między Ojcem i Synem, o wierność żonie i swojej rodzinie. Maryja pełna łaski, kecharitomene, ona naszą Panią, nasze wspomożenie. Maryja pełna łaski, kecharitomene, ona naszą.
Dokonało tego wszystkiego, co Bóg zaplanował dla ludzkości. Ona jest z nami. Ona jest tą, która prorokuje w szczególny sposób jako ta największa prorokini, wołająca o miłosierdzie Boże, wołająca o tych, którzy razem z nią będą wstawiać się u Boga o to, aby miłosierdzie wygrało ze sprawiedliwością. Jak wiecie, Bóg posyła równocześnie proroków sądu i proroków miłosierdzia, bo w Bogu nie ma sprzeczności. Sprawiedliwość jest doskonała i miłosierdzie jest doskonałe. Ale Bóg pragnie, aby miłosierdzie wygrało ze sprawiedliwością. Każdy z nas jest grzesznikiem. Każdy grzech przynosi skutek i konsekwencje. Gniew Boga nie jest gniewem człowieka. Gniew Boga to cierpienie Boże związane z wolną wolą, którą dał człowiekowi. W tym oto znaczeniu, że Bóg cierpi, widząc, że wybieramy zło, bo wie, jakie będą skutki i konsekwencje tego zła, które obróci się przeciwko nam. I to, co nazywamy karą Bożą, to, co nazywamy gniewem Bożym, to, co nazywamy sądem Bożym, jest dopuszczeniem, aby skutki i konsekwencje naszych grzechów obróciły się przeciwko nam. Nie po to, aby nas zniszczyć, ale po to, żebyśmy na sobie doświadczyli, jak straszne jest odejście od Bożych przykazań. I Bóg wtedy, kiedy dotyka nas, to, co nazywamy karą, gniewem, sądem, On wtedy bardzo, bardzo cierpi. Gniew Boga i gniew człowieka to nie jest to samo, bracia. I On posyła równocześnie proroków miłosierdzia, którzy wołają o oddanie siebie, złożenie siebie w ofierze na wzór Jezusa Chrystusa, aby wstawić się, aby jakby na siebie przyjąć skutki i konsekwencje grzechu, by miłosierdzie Boże, widząc ofiarnika, wygrało ze sprawiedliwością. I po to jesteśmy w każdym mieście Polski, aby wstawiać się za miasto, tak jak wstawiał się Abraham, tak jak wstawiał się Mojżesz, jak wstawiali się bohaterowie biblijni, jak wstawiało się mnóstwo świętych Boga za grzeszników.
z których my jesteśmy pierwsi. Nie mniejszy niż sakramenty święte, niż Eucharystia. Dlatego różaniec prowadzi nas do Eucharystii, którą będziemy przeżywać jako centrum wydarzenia dzisiejszego. Ale różaniec odmówiony z wiarą ma potężną moc. I dlatego prosimy Ciebie, o Maryjo, Ty, która miażdżysz głowę węża, Ty, którą Bóg posłał, aby uratować tą biedną ludzkość przed samozniszczeniem. Prosimy Cię za miasto Rzeszów. Prosimy Cię nade wszystko za księża, za księdza biskupa, za kapłanów, za całe duchowieństwo Rzeszowa. Maryjo, chroń ich w swoim sercu niepokalanym. Maryjo, nie pozwól, aby żadne zło nie miało zwycięstwa w ich sercach. Maryjo, uczyń ich niewidzialnymi dla zła. Okryj ich swoim płaszczem. Niech zły duch ich nie widzi. Niech Boże Królestwo rozwija się potężnie w Rzeszowie. Niech wstawiennictwo księży biskupów, wspaniałych kapłanów tej diecezji wyprasza szczególne łaski dla całej diecezji, dla tego miasta. Oddajemy Ci, Maryjo, władze świeckie, te, które już są, te, które będą, wszystkich, którzy będą współpracować z władzami świeckimi Rzeszowa, aby w szczególny sposób rozszerzali Boże Królestwo, aby dekalog, aby przykazanie miłości Boga i bliźniego było wyznacznikiem wszystkich decyzji, które będą dokonywać się w ich sercach, w ich obradach, w ich ustawach. Prosimy Cię, Maryjo, za rodziny Rzeszowa, rodziny całej diecezji. Dzisiaj walka tak bardzo toczy się o każdą rodzinę, o każde małżeństwo. Tak jak kardynał Caffarra powiedział po rozmowie z siostrą Łucją, która powiedziała mu, że ostateczna walka między Bogiem a szatanem rozegra się o rodzinę. Oddajemy Ci, Maryjo, rodzinę Rzeszowa. Oddajemy Ci te rodziny, które pięknie rozwijają się w Bożej miłości, w Bożej miłości, która przebacza, która nie pamięta złego, która nie cieszy się z niesprawiedliwości, która żyje nadzieją.
Ale oddajemy Ci też te rodziny, które są w rozsypce, gdzie się wali dom życia rodzinnego, gdzie rujnuje się dzisiaj małżeństwo. Oddajemy Ci tę rodzinę, Maryjo, w tej modlitwie różańcowej, błagając, prosząc, aby się uratowała. Matko pięknej miłości, ratuj rodziny, które dzisiaj się rozpadają na naszych oczach tu w Rzeszowie. Ratuj te małżeństwa. Ratuj, Maryjo, Matko pięknej miłości. W szczególny sposób oddajemy Ci młodzież i dzieci. Kwiat Rzeszowa, nadzieja Rzeszowa. Maryjo, nie pozwól, aby demon zdeprawował ich serca, aby demon zdeprawował ich duszę. Prosimy Cię, o Maryjo, Matko rodziny, Matko młodzieży, Matko tych dzieci. Proszę Cię, w imieniu nas wszystkich, nie pozwól, aby żadne z tych dzieci zginęło. Nie pozwól. Oddajemy Ci, Maryjo, wszystkie trudne sytuacje tego miasta. Oddajemy Ci to wszystko, co będzie działo się w bliższej, w dalszej przyszłości, o czym my nie wiemy, ale Bóg wie. Dlatego teraz już oddajemy Tobie przyszłość tego miasta, przyszłość tego, co będzie działo się w tym mieście. Oddajemy Ci bez lęku, bo tam, gdzie Ty królujesz, nie ma już miejsca na lęk. Maryjo, zawierzamy Tobie całe miasto. Zawierzamy Tobie wszystko to, nad czym Rzeszów nie panuje, abyś Ty jako królowa przyszła i zapanowała nad tym wszystkim, nad czym my nie panujemy. Prosimy Cię, wyproś najwspanialsze cuda u tronu Bożego przez ten różaniec, który Tobie ofiarujemy.
Bardzo serdecznie dziękujemy i myślę brawami podziękujemy księdzu Dominikowi za to słowo wprowadzenia, którym nas właśnie wprowadził w to wielkie wydarzenie. Bardzo dziękujemy. Drodzy bracia, bardzo serdecznie Was pozdrawiam i witam w Rzeszowie, w mieście Maryi. Mija dokładnie dwadzieścia pięć lat od momentu, w którym biskup rzeszowski, ksiądz Kazimierz Górny, Ogłosił Matkę Najświętszą patronką tego miasta. Maryja patronuje nam od wieków, ale uroczyście ogłoszenie tego faktu nastąpiło w sierpniu dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Witajcie więc u siebie, w domu, w domu Matki. Bardzo się cieszę, że to kolejne spotkanie wojowników Maryi odbywa się właśnie tu, w stolicy Podkarpacia, w Rzeszowie. Zapraszam wszystkich do wielkiej modlitwy, która jest też świadectwem dla mieszkańców Rzeszowa, dla nas wszystkich, świadectwem waszej wiary, która ma tak piękny maryjny rys. Przez Maryję do Jezusa idziemy. Ona jest najpewniejszą, najkrótszą drogą do Niego. Bardzo dziękuję księdzu Dominikowi za podpowiedzenie tych wszystkich intencji, w których chcemy się modlić z różańcem w ręku, świadomi siły, skuteczności tej pokornej, prostej, choć nie zawsze łatwej modlitwy. Zapraszam do tego marszu, który jest jednocześnie znakiem, wyrazem naszej wiary. Pójdziemy do rzeszowskiej katedry, by tam, jak także ksiądz Dominik przypomniał, odbędzie się to szczytowe, najważniejsze spotkanie i najpiękniejsza modlitwa, jaką ma do dyspozycji Chrystusowy Kościół, Eucharystia. Tam na ołtarzu mszalnym złożymy wszystkie intencje, z którymi przybywacie. Raz jeszcze bardzo serdecznie Was witam, pozdrawiam także gości z zagranicy, gości, a właściwie są u siebie, bo jak wiem, uczestniczą nie po raz pierwszy w spotkaniu wojowników Maryi. Zapraszam serdecznie, byśmy z ufnością, z miłością w sercu, z troską i z poczuciem odpowiedzialności za wspólnotę Kościoła szli do katedry, która nosi imię Najświętszego Serca Pana Jezusa.
Księże biskupie, czcigodny, prosimy też o błogosławieństwo. Nie tylko dla nas, ale też dla naszych rodzin, które zostały w naszych miejscach zamieszkania i które tak bardzo potrzebują Bożego błogosławieństwa, Bożej ochrony, Bożej miłości, bo oni tam, gdzie są, nasze rodziny, wstawiają się za nami i łączą się duchowo z nami.
Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Bracia, rozpoczynamy święty różaniec. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego.
Panią, nasze wspomożenie.
Wojownicy Maryi, czciciele Matki Boga, przez Maryję do Chrystusa wiedzie nasza droga. Z różańcem w dłoni i wzniesionym mieczem walczymy na kolanach o życie wieczne, o życie wieczne. Wojownicy Maryi, czciciele Matki Boga, przez Maryję do Chrystusa wiedzie nasza droga. Z różańcem w dłoni i wzniesionym mieczem walczymy na kolanach o życie wieczne, o życie wieczne.
Tajemnica pierwsza, radosna, zwiastowanie Najświętszej Maryi Panny. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święte imię Jezus, święte imię Jezus jest na ustach mych i w sercu mym mocy ducha uwielbiam Cię. Święte imię Jezus, święte imię Jezus jest na ustach mych i w sercu mym mocy ducha uwielbiam Cię. Nie ma w innym zbawienia, gdyż nie dano nam ludziom innego imienia, w nim zbawienie jest. Nie ma w innym zbawienia, gdyż nie dano nam ludziom innego imienia, w nim zbawienie jest. Święte imię Jezus, święte imię Jezus jest na ustach mych i w sercu mym mocy ducha uwielbiam Cię. Święte imię Jezus, święte imię Jezus jest na ustach mych i w sercu mym mocy ducha uwielbiam Cię. Nie ma w innym zbawienia, gdyż nie dano nam ludziom innego imienia, w nim zbawienie jest. Nie ma w innym zbawienia, gdyż nie dano nam ludziom innego imienia, w nim zbawienie jest.
Nie ma w innym zbawienia, gdyż nie dano nam ludziom innego imienia, w nim zbawienie jest. Nie ma w innym zbawienia, gdyż nie dano nam ludziom innego imienia, w nim zbawienie jest. Święte imię Jezus, święte imię Jezus jest na ustach mych i w sercu mym mocy ducha uwielbiam Cię. Święte imię Jezus, święte imię Jezus jest na ustach mych i w sercu mym mocy ducha uwielbiam Cię. Nie ma w innym zbawienia, gdyż nie dano nam ludziom innego imienia, w nim zbawienie jest. Nie ma w innym zbawienia, gdyż nie dano nam ludziom innego imienia, w nim zbawienie jest. Święte imię Jezus, święte imię Jezus jest na ustach mych i w sercu mym mocy ducha uwielbiam Cię. Święte imię Jezus, święte imię Jezus jest na ustach mych i w sercu mym mocy ducha uwielbiam Cię. Nie ma w innym zbawienia, gdyż nie dano nam ludziom innego imienia, w nim zbawienie jest.
Nie ma w innym zbawienia, gdyż nie dano nam ludziom innego imienia, w nim zbawienie jest. Nie ma w innym zbawienia, gdyż nie dano nam ludziom innego imienia, w nim zbawienie jest. Nie ma w innym zbawienia, gdyż nie dano nam ludziom innego imienia, w nim zbawienie jest. Wojownicy Maryi, czciciele Matki Boga, przez Maryję do Chrystusa wiedzie nasza droga. Z różańcem w dłoni i wzniesionym mieczem walczymy na kolanach o życie wieczne, o życie wieczne. Zakochani w Maryi i pod jej sztandarem chcemy do Chrystusa iść przez życie całe. W modlitwie nasza moc przeciwko złym duchom, przeciwko szatanowi i jego pokusom. Leżąc z krzyżem pokutujemy za grzechy nasze i całej ziemi. Leżąc z krzyżem pokutujemy za grzechy nasze i całej ziemi.
Wojownicy Maryi, czciciele Matki Boga, przez Maryję do Chrystusa wiedzie nasza droga. Z różańcem w dłoni i wzniesionym mieczem walczymy na kolanach o życie wieczne, o życie wieczne. Walczymy o świętość w naszych rodzinach, o wierność Bogu w słowach i czynach, o pokój między Ojcem i Synem, o wierność żonie i swojej rodzinie. Maryja pełna łaski, kecharitomene, ona naszą Panią, nasze wspomożenie. Maryja pełna łaski, kecharitomene, ona naszą Panią, nasze wspomożenie.